Wararararararara. Rarara.
Jak cię baronowie przećwiczą na hajem, to taki
Przekroczyliśmy Jarrę, przekroczymy i Pontar.
Esejundrai etnege. En midete stuat esen. Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
Szukam mojego syna. Przybyłam tu z daleka. Służył w jeździe nazairskiej. Muszę go znaleźć. Po prostu muszę.
Nie jestem żołnierzem.
To i dobrze, bo wojsko mi nie pomogło. Jak będzie trzeba, to i samego skalnego trola poproszę o przysługę.
Dziękuję za ciekawe porównanie, pani. Dlaczego nagle postanowiłaś szukać swojego syna, pani?
Pisał do mnie listy. Do mnie i do swojej narzeczonej. Regularnie, co tydzień dostawałyśmy pocztę. I nagle przestał pisać. To do niego niepodobne. Musiało się coś stać.
Co mówią jego towarzysze broni?
Jedni nie chcą rozmawiać, inni kłamią. Ten kwatermistrz na przykład powiedział, że Hrodbert, to znaczy mój syn, poszedł na zwiad i nie wrócił.
Dlaczego uważasz, że to nieprawda?
Służy w lekkiej jeździe. Kompania nazairska. Nie był zwiadowcą. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi odnaleźć Hrodberta. Albo jego ciało. Pieniądze nie grają roli.
Jak wyglądał twój syn?
Nie dałoby się go nie rozpoznać. W całej nilfgaardzkiej armii nie było chyba żołnierza o takiej czuprynie. Jego włosy miały kolor płomieni.
Rudy Nilfgaardczyk?
Jego ojciec pochodził z Magturga. Tam ludzie nie są tacy śniadzi. A syn odziedziczył po nim wygląd. Mogę na ciebie liczyć?
Postaram się pomóc, pani.
Nie pożałujesz. I pamiętaj, że nie ma takiej rzeczy, której nie zrobiłabym dla Hrodberta.
Rozejrzę się.
Mój służący próbował się czegoś dowiedzieć. Pił w kantynie z żołdakami, ale nie spotkał nikogo z kompanii mojego syna. Zupełnie jakby nie istniała. Idź do kwatermistrza. Może z tobą będzie szczery, bo mnie zbywa. Czuję to. Matka zawsze czuje takie rzeczy.
Ano, zobaczymy.
Chodzi tutaj o robotę, Wiedźminie.
Pierdolnąć coś młotem?
A. Czego?
Pokaż, co masz na składzie. Bywaj.
3 lata. 3 lata na nauki przychodził, a w łapie młotka trzymać nie umie.
Kupujecie czy oglądacie?
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Kogo witam, kogo goszczę?
Sam tu Essien Miloin Karnai.
Warararara, ra, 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 ra.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Wyglądacie na zmęczonych, kwatermistrzu. Długo już tu stacjonujecie?
Za długo. Ale przyjdzie dzień, w którym proporzec cesarza załopocze nad Nowigradem, a potem nad Tretogorem. I wrócimy do domu.
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Wiesz, co by się stało, gdyby każda matka przyjechała na wojnę szukać swojego syna?
Spotkałem tylko jedną i obiecałem mi pomóc.
Będę opowiadał jakiemuś Nordlingowi, co robią nasi żołnierze.
Może sakiewka rozwiąże ci język.
Chcesz przekupić cesarskiego oficera?
Tak, ponieważ chcę pomóc matce cesarskiego żołnierza. Weź te pieniądze i powiedz mi wszystko, co wiesz.
Ten rudy szczeniak służył w jeździe na Zairskiej. Nie tak dawno razem z kilkoma innymi z kompanii postanowił zdezerterować, a ja kazałem ich gonić. Część złapali na bagnach, niedaleko stąd. Inni uciekli.
Co się stało z tymi, których złapaliście?
Zostali powieszeni, zgodnie z prawem wojennym. Ale nie wiem, czy ten rudy był wśród nich.
Po nilfgaardzkim oficerze spodziewałem się większej skrupulatności.
Gdybym zameldował, że uciekli, musiałbym ich ścigać, a nie mam na to czasu ani środków. Dlatego napisałem w raporcie, że wszyscy nie żyją. I tak pewnie nie przetrwali długo na bagnach.
Poszukam ich. Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt.
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Czego mieli szukać w tym lesie?
Niczego. Regulaminowy patrol.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to? En mi dete est tua senior.
Witaj!
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Uciekli na bagna. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Ślady psów. Ślady zupełnie jakby ich ktoś tropił. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani.
Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić. Dalej!
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.
Zanosi się na deszcz.
Uff, co to za smród? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ciało jest dziwnie powykręcane. Umarł od zatrucia. Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie?
Wywerna. Cudownie. Ale jesteś paskudny. Ktoś zakopał ciała w środku lasu, a gule je odkopały. Tempo, tempo! Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Jedź, Płotka!
Tempo, tempo!
En mi dete est tua tese.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Twoi żołnierze musieli ją sprowokować.
Rozumiem. Dziękuję, Wiedźminie. Oto zapłata obiecana w ogłoszeniu. Wafel.